Witaj słuchaczu w nowym roku. Dziś chciałbym opowiedzieć Ci o kolejnym wschodzącym mocarstwie, tak samo jak poprzednia Brazylia, z Mezoameryki. Kraj ten pamięta najbardziej doniosłe opowieści amerykańskiej historii. Od rozwiniętych starożytnych cywilizacji, przez kampanię konkwistadorów, po wielką migrację Latynosów do U S A. To przez jego teren biegną lądowe połączenia półkuli zachodniej, od ziemi ognistej na południu, po cieśninę Beringa na Alasce. W pobliżu jest kanał Panamski na linii wschód-zachód. Strategiczne położenie idzie w parze z dużą populacją. Obecnie jest to sto trzydzieści pięć milionów ludzi, dwumilionową powierzchnią i jednolitością etniczną. P K B Meksyku to około jeden i trzy biliona dolarów. Jest to dynamiczna, ale również młoda i niedoświadczona gospodarka. Stąd też jest silnie uzależniona od północnych sąsiadów, U S A i Kanady. Podobnie niedoświadczone jest meksykańskie społeczeństwo. W kraju panuje ogromna bieda. pięćdziesiąt cztery procent ludności żyje poniżej progu ubóstwa. Zasobami i polityką kraju kieruje nieliczna elita. Możliwości wzbogacenia się są niewielkie, co osłabia klasę średnią i wzmacnia potężną przestępczość. Kartele narkotykowe panują nad rozległymi obszarami kraju, nie podlegającymi żadnej jurysdykcji rządu. Epokowa stała się już migracja Meksykanów do U S A. Z drugiej strony, dynamika rozwoju stwarza dla tego kraju nieprawdopodobne perspektywy. Meksyk, a więc jego historię, położenie i mocarstwową przyszłość chciałbym tu omówić. Na początek historia. Według współczesnej wiedzy pierwsi ludzie przybyli na terytorium Meksyku sześćdziesiąt do czterdziestu tysięcy lat przed naszą erą. Wtedy też zaczęły rozwijać się pierwsze kultury materialne. Pierwsze uprawy, a wraz z nimi neolit, pojawiły się około dziewięciu tysięcy lat przed naszą erą. W drugim tysiącleciu przed naszą erą na jego terenie zaczynają rozwijać się cywilizacje. Pierwszą z nich była kultura Olmeków, datowana na okres od tysiąc sześćsetnego do czterysetnego roku przed naszą erą. Była to kultura formująca cywilizację Mezoameryki. Jej dokonania wpłynęły na przyszłe kultury Mezoameryki. Rozpowszechnili religię, budynki sakralne, piramidy, hierarchię społeczną, pismo i rytualną grę w piłkę. Kolejną cywilizacją kulturotwórczą było Teotihuacan. Cywilizacja ta była skoncentrowana wokół głównego miasta, Teotihuacan. Miasto, a z nim cywilizacja, trwały od setnego roku przed naszą erą do dziewięćset pięćdziesiątego roku naszej ery. Teotihuacan było Jerozolimą i Babilonem Mezoameryki. Stanowiło centrum pielgrzymkowe, religijne i społeczne. Trwało to przez sześćset lat. Objęło swoimi wpływami ogromny obszar kontynentu. W szczytowym okresie zamieszkiwało je ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Wpływ miasta na kulturę świata indyjskiego był olbrzymi. Tam ukształtowała się religia, systemy społeczne i rzemiosło, powszechne w przyszłych cywilizacjach. Spadkobiercami Olmeków i kultury Teotihuacan były wszystkie kultury starożytne, na przykład Huasteków, Misteków, Tolteków i Totonaków.
Pierwszą z trzech wielkich cywilizacji Mezoameryki była cywilizacja Zapoteków. Dokonała ona wielu przełomowych odkryć. Zapotekowie rozwinęli i usystematyzowali pismo, stosując je do obliczeń kalendarzowych. Budowali wspaniałe miasta, z której wyróżnia się ich stolica, Monte Alban. W celu jej rozbudowy zastosowano nawet geoinżynierię. Zapotekowie rozwinęli też sztukę grobową. Cywilizacja istniała od drugiego tysiąclecia przed naszą erą i szczyt potęgi osiągnęła w latach dwieście pięćdziesiątym do sześćsetnego roku naszej ery. Po tym czasie ich znaczenie zaczyna maleć. Finalnie Zapotekowie zostali pokonani przez wrogich Mixteków, bo był to wiek dwunasty, i w piętnastym wieku włączeni do Imperium Azteckiego. Równie kluczowe cywilizacje Mezoameryki, czyli cywilizacje Majów i Azteków, czerpały swoją wiedzę od cywilizacji Tolteków. Toltekowie jako pierwsi uporządkowali, stworzyli i zorganizowali zarówno duchowo, jak i politycznie potężną cywilizację. Tula, ich stolica, przejęła po Teotihuacan rolę centrum duchowego. Dzięki przejęciu cywilizacyjnej pałeczki Toltekowie odnowili wpływy dawnej metropolii. Państwo Tolteków trwało do dwunastego wieku. Cywilizacja Majów istniała od drugiego tysiąclecia przed naszą erą i jest najstarszą znaną cywilizacją Mezoameryki. Początkowo Majowie byli kupcami i rolnikami. Zmiana zaczęła się wraz ze wzrostem handlu i stopniową impregnacją, czyli przejmowaniem kultury Olmeków. W pierwszym tysiącleciu przed naszą erą powstają miasta, struktury społeczne, rozwija się religia i znana na cały świat architektura sakralna. Okres od trzechsetnego roku naszej ery do osiemsetnego roku naszej ery to szczyt potęgi Majów. Na ich cywilizację oddziałuje wówczas właśnie Teotihuacan. Toczą się wojny między państwami i miastami. Za czasów Majów szczyt rozwoju osiąga pismo. Upadek ich cywilizacji rozpoczął się w dziewiątym wieku. Późniejsze miasta Majów były już tylko cieniem Chichen Itzy czy Tikal. Ostatnią i najpotężniejszą cywilizacją prekolumbijskiej Ameryki było Imperium Azteków. Aztekowie przybyli w czternastym wieku z terenów dzisiejszego Nowego Meksyku. Dzięki skoncentrowanemu na wojnie społeczeństwu i zręcznym sojuszom do tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku azteckie państwo zajmowało cały południowy Meksyk i uzależniło od siebie ludy całego obszaru dzisiejszego państwa. Aztekowie, podobnie jak Rzym, opanowali cały otaczający ich antyczny świat, niewoląc i pozbawiając tradycji wiele okolicznych ludów. Jednocześnie nie można odmówić im zasług w jednoczeniu i organizowaniu zawsze zwaśnionych państw miast, czy tworzeniu wspólnych praw i kultów. Podobnie jak Rzym, Aztekowie byli bezsilni wobec dziejowych procesów i zostali przez owe procesy zniszczeni. Podsumowując, Mezoameryka ewoluowała od kultur rolniczych po sakralne państwa miasta z dominującą rolą lokalnych władców, aż do zmilitaryzowanego państwa hegemona. Przypomina to dzieje starożytnej Europy. Indianie nie byli kulturą na poziomie paleolitu. Poziom organizacji architektury, nauki czy polityki plasuje ich na poziomie środkowej epoki brązu. Znali metalurgię, pismo czy cykle planetarne, co pomimo braków w innych obszarach stawia ich jako ludzi świadomych świata, a to jest cechą cywilizacji. Kolonialny Meksyk przez trzysta lat Stanowił część wicekrólestwa Nowej Hiszpanii. Gospodarka skoncentrowana była wokół ogromnych latyfundiów, hacjend. Otrzymywali je w lenno hiszpańscy arystokraci i wyższe duchowieństwo. Wydobywano na nich metale szlachetne, głównie srebro, siano kukurydzę, tytoń, zboża, trzcinę cukrową, rośliny włókniste i wytwarzano sprzęt. W mniejszych indiańskich farmach hodowano drób, wieprzowinę i lokalne rośliny. Do siedemnastego wieku praca Indian była przymusowa. Później zastąpiono ich Afrykanami. Ze względu na położenie Meksyku dużą rolę odgrywały miasta, kontrolujące handel azjatycko-europejski. Bito w nich również ówczesną walutę światową, srebrne peso. Ogromną rolę w kulturze i edukacji zajmował Kościół. W osiemnastym wieku wicekrólestwo zajmowało większość znanej Ameryki Północnej od Panamy do Alaski. Tereny na północ od Rio Grande w większości nie były kolonizowane. Administracja nie kontrolowała tych obszarów. Jedynymi śladami hiszpańskiej obecności są nazwy miast powstałe po misjach, nieliczne latyfundia i niewielkie osady górnicze. Na początku dziewiętnastego wieku wojny napoleońskie wywołały przekształcenia w całej kolonialnej Ameryce. Władza straciła powagę i kolonie zaczęły uzyskiwać niepodległość. Meksyk swoją uzyskał w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku po jedenastu latach ciężkich walk. W tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku ustanowiono republikę. Krótko potem, w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku zniesiono niewolnictwo. Wraz z niepodległością Meksyk odziedziczył po koronie ogromne terytorium. Zacofany gospodarczo kraj nie był jednak w stanie utrzymać ani scalić tego spadku. W tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku odłącza się Ameryka Środkowa. W latach tysiąc osiemset trzydziestym piątym do pięćdziesiątym trzecim U S A przejmuje ogromne połacie tak zwanego Dzikiego Zachodu. Utrata terytorium i stagnacja gospodarcza doprowadziły do przejęcia władzy przez liberalnych reformatorów w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku. Rozdzielili oni Kościół od państwa, zlikwidowali przywileje wojska, korporacji i biurokratów, znieśli wspólną i urzędową własność ziemi na rzecz własności indywidualnej, rolniczej. Zrównali Indian i czarnych w prawach, dając im perspektywy społeczne. Ponadto zagwarantowali świecką edukację i wolność wyznania. Zwieńczeniem rządów liberałów był okres dyktatury wojskowej Porfirio Diaza, tak zwane Porfiriado, trwające od tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Wybudowano wówczas ogromną sieć kolei, około dziewiętnaście tysięcy kilometrów, wokół której wyrastały potężne hodowle i plantacje. Eksportowały one głównie na rynek amerykański, z kolei U S A inwestowały w rodzące się górnictwo naftowe i przemysł. Wzrost zamożności kraju zwiększył pretensje niższych warstw i ruchów rewolucyjnych do udziału w polityce. Sprowokowana przez owe środowiska rewolucja pod przewodnictwem Francisco Madero zapoczątkowała współczesny Meksyk. Rewolucja trwała dziesięć lat, od tysiąc dziewięćset dziesiątego do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Zostawiła po sobie silną, scentralizowaną, lewicową władzę, podział hacjend między chłopami i szerokie zmiany w kulturze i sztuce. Po okresie rewolucji władzę przez niemal całe stulecie dzierżyła Socjalistyczna Partia Rewolucyjno-Instytucjonalna. Sprawowała ona władzę dyktatorską. Partię tą Stworzyli dawni przywódcy i bojownicy rewolucji. Znane z kinematografii powstanie Cristeros było wynikiem zwrotu rewolucji przeciw Kościołowi w latach dwudziestych. Finalnie zawarto w tej sprawie kompromis. Późniejsze lata rządów P R I to nacjonalizacja przemysłu, zaostrzenie kontroli społecznej i monopolizacja gospodarki. W pierwszej połowie dwudziestego wieku Meksyk de facto stał się zapleczem surowcowym U S A. Wtedy też rozpoczęła się migracja Meksykanów i budowa fabryk na północy kraju, później rozszerzona przez NAFTA. W drugiej połowie dwudziestego wieku Meksyk wchodzi na ścieżkę mocarstwową. Następuje tak zwany meksykański cud gospodarczy. Rośnie ludność w tempie dwóch milionów osób rocznie. Stopniowo liberalizuje się rynek i politykę wewnętrzną. W dwutysięcznym roku, na koniec rządów P R I, Meksyk to już regionalne mocarstwo, członek G dwadzieścia, prominentnych stowarzyszeń amerykańskich i cenny sojusznik. Współczesny Meksyk można określić jako subdominanta regionu Ameryki Środkowej, próbującego wywierać wpływ na okoliczne kraje i nadwątlić potęgę U S A i Kanady. Jest to zadanie o tyle ułatwione, o ile trwa rozwój gospodarki i populacji, i o tyle utrudnione, o ile kraj ten nadal będzie beneficjentem amerykańskiej pomocy i zapleczem dla porozumienia NAFTA. Ma na to wpływ oczywiście słynna meksykańska bieda i olbrzymia ilość źle wykorzystywanej siły roboczej i zasobów, eksploatowanych przez zamożniejszych Amerykanów. Przemysł spożywczy i czarny rynek produkują przede wszystkim dla U S A. Ludność jest po prostu zbyt biedna, aby sukcesywnie wspierać swoją gospodarkę. Uzależnia to kraj od relacji z U S A. Natomiast kartą przetargową w stosunkach z sąsiadem jest strategiczne położenie na szlaku migracyjnym i bliskość kanału panamskiego. Meksyk ma również inny, ważniejszy atut. W Arizonie, Kalifornii, Nowym Meksyku i Teksasie żyje około dwadzieścia pięć milionów Latynosów. Większość tych osób to ludzie o silnym poczuciu przynależności religijnej i narodowej, w większości identyfikujących się z Meksykiem. Latynosi rozmnażają się znacznie szybciej od innych grup etnicznych. Jeżeli ich kultura nie ulegnie rozkładowi, niewątpliwie będą zbliżać się do Meksyku, co ów skwapliwie wykorzysta. Można powiedzieć, że Meksyk przewyższa U S A w dziedzinie kultury i duchowości. Meksykański katolicyzm w dalszym ciągu jest silny i wywiera duży wpływ na mieszkańców. Czyni to Meksykanów bardziej żywotnymi i dynamicznymi w porównaniu ze starzejącą się i laicką Białą Ameryką. Meksykańska armia, licząca dwieście osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy i osiemdziesiąt tysięcy rezerwistów, jest najpotężniejszą w regionie i jest w stanie oddziaływać na sąsiadów. Naturalnie, pod względem siły i zdolności rozbudowy jest to więcej niż inne kraje regionu. Niestety, jest to tylko powierzchowny wygląd. Armia Meksyku nie radzi sobie z potężnymi kartelami narkotykowymi kontrolującymi dużą część prowincji. Powszechna jest korupcja i serwilizm wobec gangów. Co roku w wojnach narkotykowych ginie kilkadziesiąt tysięcy osób. Federalni nie są w stanie zapewnić bezpieczeństwa cywilom, w wyniku czego w wielu regionach funkcję tą przejmują kartele. Jaka przyszłość czeka tak skomplikowany i dynamiczny kraj? Zdaniem wybitnego politologa George'a Friedmana Meksyk zajmie rolę przemysłowej potęgi i pod koniec dwudziestego pierwszego wieku rzuci wyzwanie Stanom Zjednoczonym w walce o hegemonię nad Ameryką Północną i jego zdaniem światem. Głównym atutem w tej walce ma być podbój demograficzny. To znaczy Meksykanie i Latynosi, stanowiący wówczas większość w zachodnich Stanach, będą chcieli dołączyć do Meksyku. Tereny te historycznie przez dwieście lat należały do hiszpańskiej korony i Meksyku. Jest to więc naturalny obszar jego oddziaływania. Ów argument już jest podnoszony w dyskusji publicznej na razie przez radykałów. Ponadto koncepcja Friedmana wydaje się być sensowna, jeżeli wziąć pod uwagę słabość wewnętrzną i skostnienie amerykańskiego społeczeństwa i skontrastować to z dynamiką Latynosów. Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Meksyk ma stać się ósmą gospodarką świata z P K B rzędu dziesięciu bilionów dolarów. Będzie to osiem razy więcej niż obecnie. Ludność wzrośnie do stu sześćdziesięciu pięciu milionów, nie licząc ogromnej diaspory w Stanach. Wymusi to ekspansję. Starzejące się społeczeństwo U S A i stopniowa erozja wpływów w regionie zredukuje dzisiejszą ogromną różnicę sił między krajami. To też ekspansja na północ jest obecnie niemożliwa i może nastąpić tylko w sytuacji znacznego osłabienia sąsiada. Nie jest możliwy również ruch w drugą stronę. U S A nie są w stanie przejąć Meksyku ze względu na olbrzymie koszta fuzji czy kontroli, ani zintegrować się z nim w znaczący sposób, ponieważ dystans cywilizacyjny działałby na nie destrukcyjnie. Naturalnym kierunkiem dla Meksyku jest zatem Ameryka Środkowa. Większość regionu stanowią małe państwa o znikomej sile geopolitycznej, całkowicie zdominowane przez U S A, za wyjątkiem Kuby, od sześćdziesięciu lat rządzonej przez komunistów. Jest to najsilniejsza gospodarka Karaibów, odgrywająca rolę centrum regionalnego oporu wobec Stanów. To naturalny sojusznik Meksyku w likwidacji wpływów U S A. Należy liczyć również na ekspansję Chin. Chiny znacząco zwiększają wpływ na region. Powołano CELAC, w Nikaragui budowany jest nowy, większy od panamskiego kanał. Chiński wpływ na region luzuje dominację Stanów i stworzy dla Meksyku szansę, która na przykład poprzez członkostwo w Organizacji Krajów Ameryki Łacińskiej i Karaibów czy chińskie inwestycje już jest dostrzegana. Meksyk jest obecnie jednym z ważniejszych eksporterów w regionie i wraz ze wzrostem siły w Gwatemali, Belize czy Kostaryce pojawią się liczni inwestorzy i firmy, a później meksykańskie kontyngenty wojskowe. Do dominacji na usianych wyspami Karaibach niezbędna jest silna flota desantowa i statki będące w stanie łączyć działania oceaniczne i wspieranie żołnierzy na lądzie. Ważna jest także sieć baz morskich.
Wraz ze wzrostem P K B Meksyk wzmocni też programy kluczowe, jądrowy i kosmiczny.
Ponadto religia katolicka może znacząco wpłynąć na rolę Meksyku jako centrum duchowego Mezoameryki. To tyle ode mnie, dzięki za obejrzenie, życzę wszystkiego dobrego w nowym roku, oby był pełen owocnych i dobrych wydarzeń. To jest seria o wschodzących mocarstwach, zamierzam podjąć jeszcze dziesięć krajów już z innych kontynentów, więc zapraszam do oglądania. Elo!